Cześć! Tu Magda i vlog Żyj Pełnią Życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. Chciałam z całego serca podziękować tym z Was, którzy wspierają mój kanał na Patronite. Dzięki Wam rozwijam się od strony technicznej, teraz zbieram na aparat, więc jeśli ktoś z Was jest pobłogosławiony tym kanałem, zapraszam do dołączenia do grona patronów. I jeszcze raz Wam dziękuję. O czym dzisiaj będziemy rozmawiać? Myślę, że o rzeczach trochę trudnych, ale o rzeczach bardzo ważnych. Nie wiem do końca, jak to ubrać w słowa. O nieakceptowaniu grzechu, o niechodzeniu na kompromisy, o niedostosowywaniu swoich standardów do standardów tego świata, o takiej czystości yy, relacji z Bogiem i wiary. Chciałam sięgnąć do dwóch historii biblijnych. Yy, poruszyły mnie ostatnio dwa takie zdania a propos dwóch różnych historii. Już Wam mówię, o co chodzi. Pierwsza to jest historia kobiety cudzołożnej, e, opisana w Jana osiem. Jest taka historia, że uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzają do Pana Jezusa kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. Czyli to była kobieta, która w tym momencie, dosłownie chwilę wcześniej, popełniała grzech niewierności, cudzołóstwa. Wiemy, że robiła źle. I przychodzą i mówią, w prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? No i jest powiedziane, że mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli go o co oskarżyć. Jezus na początku im za bardzo nie chciał odpowiadać, tylko pisał palcem po piasku, a następnie, kiedy dalej się pytali, powiedział tak: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. I co ciekawe, kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Co ciekawe, ci najwyżej postawieni czuli najbardziej się na sumieniu tutaj y, ciężko. Jest napisane, pozostał tylko Jezus kobiet, i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: i ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. I mam wrażenie, że czasem w tej historii zatrzymujemy się, albo w ogóle zatrzymujemy się już w punkcie, kto, pier- kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamień. I w ogóle mamy tendencję do tego, żeby w żaden sposób nie osądzać nikogo nigdy, co nie jest słuszne, niestety. Albo zatrzymujemy się w punkcie, kiedy Jezus mówi: i ja ciebie nie potępiam, więc stwierdzamy, nie wolno w żaden sposób osądzać. I rzeczywiście Ewangelia mówi, że mamy nie osądzać, ale To, to jest generalnie, że, że, że mamy nie osądzać każdy każdego, ale są jakby ludzie wierzący mają autorytet, na przykład rodzice względem dzieci, szefostwo względem swoich pracowników, czy w ogóle jak jesteśmy braćmi w Chrystusie, mamy odpowiedzialność za drugiego brata w Chrystusie. Natomiast jeśli zatrzymamy się w punkcie i ja Ciebie nie potępiam, moglibyśmy stwierdzić, że, że Pan Jezus bagatelizuje jej grzech. A Pan Jezus nie zbagatelizował jej grzechu, ponieważ Jego słowa były: idź i odtąd już nie grzesz. Pan Jezus powiedział tak: ja wyciągam do ciebie łaskę. Może nie wypowiedział tego zdania, ale dał jej do zrozumienia, że to, co ona robi, jest złe, ponieważ ona powinna w tym momencie skończyć to, co robiła i zacząć żyć w świętości. I usłyszałam właśnie ta, takie, takie zdanie, że yy, stwierdzenie i ja ciebie nie potępiam bez tej drugiej części nie miałoby sensu w rozumieniu całej ofiary Pana Jezusa, ponieważ Pan Jezus przyszedł po to, żeby zgładzić nasze grzechy, które y, kierują nas na śmierć. I bez Pana Jezusa, bez Jego ofiary, ze względu na nasze grzechy zasługujemy na śmierć i tylko dzięki Jego ofierze możemy przestać być potępieni, ale nigdy ten grzech nie jest bagatelizowany. Gdyby grzech nie był czymś ciężkim, czymś, yy, czymś takim nieważnym, to by Pan Jezus nie musiał umierać. To było Jego całe życie, więc yy, w tym fragmencie i zaraz w tym drugim, o, o którym też powiem, bardzo chciałabym, żeby wybrzmiało to, że Pan Jezus nie bagatelizuje grzechu. I mam wrażenie, że, że na, w naszych czasach czasami się mówi, ale przecież jest napisane, że, że Pan Jezus powiedział tej kobiecie, że, że ja go nie potępiam, więc my też nie możemy potępić nikogo, jak ktoś przychodzi do, do kościoła i trwa w grzechu. Pan Jezus jasno powiedział: idź i nie grzesz więcej. Odciął jakby to życie jej dotąd i powiedział: okej, nie ma potępienia, jest łaska, ale ty zmień, zmień swoje życie, ponieważ to, jak żyłaś, nie jest w porządku. I druga historia to jest y, chyba najbardziej znana przypowieść, jaka jest. Ciężko wysłuchać więc y, jakby coś, y, coś więcej, bo każdy zna historię o, sy- o synu marnotrawnym. Czasami się mówi o miłosiernym ojcu. Znamy tą historię. Y, jeden młodszy syn się buntuje, bierze swoją część dziedzictwa, idzie, hula, y, wydaje na kobiety, wydaje na różne inne hulanki, zachcianki. Natomiast kiedy już wylądował razem ze, dosłownie ze, ze świniami, postanawia wrócić do domu i mówi takie słowa, Zabiorę się i pójdę do mego ojca, to jest Ewangelia Łukasza, piętnasty rozdział, i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać cię twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Idzie do ojca i kiedy ojciec widzi go z daleka, wzrusza się, wychodzi mu naprzeciw, rzuca się na szyję i całuje. I ten przychodzi i mówi: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać cię twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi, przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się, i zaczęli się weselić. Dzisiaj nie będziemy czytać ciągu dalszego i wchodzić w postać starszego brata. Natomiast chciałam się zatrzymać na tym punkcie. Właśnie usłyszałam takie zdanie. Ojciec dał wolność temu synowi, żeby poszedł, ale ojciec nie poszedł z nim, a kiedy ten wrócił, ojciec nie zamienił domu na dom na przykład z kobietami, prostytutkami, żeby dobrze jego syn się czuł, czyli nie dostosował standardów do tego, żeby, żeby dobrze było synowi, ale zaprosił go do domu, do domu niezmienionego, z tymi samymi wartościami. Wtedy, kiedy on przyszedł i pokutował, kiedy przeprosił i pokutował przed Bogiem, kiedy miał zmienione serce, kiedy chciał się odwrócić od grzechu. Nawet się nie spodziewał tej, tej łaski, dlatego że po prostu wiedział, że szedł złą drogą. I ojciec bardzo jasno mówi, że ten mój syn był umarły. On nie mówi, że każdy ma wolność, w związku z czym on mógł żyć tak jak chce. W sumie to y, każdy styl życia y, można jakoś tam y, stwierdzić, że jest w porządku. Nie, on powiedział, ten styl życia to była śmierć. Dopiero teraz będzie życie. Natomiast właśnie to zdanie, że on nie zmienił swojego domu tylko dlatego, żeby się przypodobać synowi i żeby jego syn czuł się dobrze, ale czekał, aż on przyjdzie i ten fundament jego domu i fundament wartości stał, a on przyszedł i ten syn był przemieniony. Czy syn by się zmienił, gdyby ten ojciec poszedł, szukał go, błagał, powiedział: słuchaj, to wiesz co, to może jakąś kobietę to ja tobie sprowadzę tam. Nie chodzi o to, żeby w kościele czy w twoim życiu dostosować standardy do tego, żeby, żeby tobie było przyjemnie, albo do tego, że przecież cały świat tak żyje już. Prawie cały świat. Że to stało się powszednie, nie chcę powiedzieć normalne. A więc te dwie historie poruszają mnie do tego, żeby nie bagatelizować grzechu, żeby szanować i wywyższać życie w czystości z Bogiem, aby nie dostosowywać standardów swoich do standardów tego świata, bo większość tak robi.
E, ta czystość i świętość i wierność Bogu jest tak bardzo ważna. I bądźmy w tym radykalni w takim dobrym sensie. I wierzę, że właśnie takie bycie radykalnym e, będzie przyprowadzało ludzi z powrotem, a nie obniżanie standardów, żeby się przypodobać, będzie zdobywało tak naprawdę ludzi do wiary. Z tym Was zostawiam. Ciekawa jestem, co myślicie na ten temat. A propos właśnie dostosowywania standardów do tego świata i tego, jak bardzo ważna jest świętość dla Pana Boga. To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia za tydzień.
I know he's coming again. I know he's coming again.